Dziękuję ślicznie. Proszę Państwa, tytuł jest oczywiście, dotyczy zarządu drugiego, ale zobaczycie Państwo sami, że w swoim referacie przede wszystkim skupię się na kontrwywiadzie wojskowym. Zresztą konkluzje będą jasne, dlaczego tak jest. Ale pozwolę sobie zacząć od cytatu, ważnego cytatu generała Edmunda Buły, który w marcu 1989 roku tak powiedział na jednym z przemówień. Będziemy zapewniać bezpieczeństwo armii w trudniejszym i bardziej złożonym okresie przemian, a jednocześnie przebudowywać własne poczynania zgodnie z ich nurtem w wymiarze aktualnym i przyszłościowym. Bieg wydarzeń nie może stworzyć sytuacji dla nas nieoczekiwanych. Stąd w pełni należy wykorzystywać każdą z możliwości aktywnego wpływania na zachodzące procesy. Te właśnie aktualne, że tak powiem, procesy, na które kontrwywiad wojskowy powinien wpływać, ponieważ Edmund Buła był ostatnim szefem Wojskowej Służby Wewnętrznej, to była kluczowa sprawa dla kontrwywiadu wojskowego. Dlaczego? Zaraz powiem o tym. Proszę Państwa, okres przemian w Polsce, szczególnie w służbach wojskowych, był w ogóle bardzo słabo zbadanym i znanym tematem. Właściwie jedynie Paweł Piotrowski napisał coś więcej na ten temat. Przy reformach Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i likwidacji Służby Bezpieczeństwa temat służb wojskowych był przez samych polityków w tym okresie słabo poruszany. To w końcu przecież Służba Bezpieczeństwa odgrywała rolę chłopca do bicia, który, prawda, ma być, których funkcjonariusze mają być weryfikowani. Chociaż wiadomo było, że Wojskowa Służba Wewnętrzna, szczególnie w latach 80. wspierała cywilny aparat represji, rozpracowując czy pomagając walczyć z opozycją, czy też Kościołem katolickim. Rok 89 przynosi, proszę Państwa, transformację. Zanim jednak nastąpiły zmiany w związku chociażby z wynikami wyborów do Sejmu i Senatu, służby wojskowe już się przygotowywały na ewentualne przeorganizowanie i reformy. Ministerstwo Obrony Narodowej wyszło bowiem z założenia, pomimo jakichkolwiek rozmów w Magdalence czy ustaleniach okrągłostołowych, że opozycja w kraju dalej działa antyustrojowo. Stąd Główny Zarząd Polityczny oraz Wojskowa Służba Wewnętrzna uznały, że celem opozycji jest przede wszystkim dyskredytacja sił zbrojnych, dążenie do przejęcia wpływów w wojsku.
Zresztą kierunek ten szedł według WSW i GZP z zachodu, gdzie tak zwana dywersja ideologiczna działała. Oczywiście także opozycja w kraju tutaj miała deprecjonować armię, propagować odmowę służby wojskowej, pokazywała uzależnienie Wojska Polskiego od imperialistycznych interesów Sowietów, przedstawiała antynarodowy charakter armii, negowała na nią wydatki, że są zbyt duże, że wojsko powinno zacząć oszczędzać. Także to wszystko nie podobało się zarówno Głównemu Zarządowi Politycznemu, jak i szefostwu WSW i podjęli wspólne działania, tu sobie pozwolę na cytat, na uodpornienie społeczeństwa i stanów osobowych sił zbrojnych na propagandę przeciwnika przy wykorzystaniu istniejących i sprawdzonych kanałów informacyjnych oraz stosowanej działalności wychowawczej, kontrpropagandowej i operacyjnej. Koniec cytatu. W związku z tym szef WSW zaapelował o wzmożenie w wojsku w okresie wyborów działań partyjnych, szeroki kontakt z żołnierzami, ze środowiskiem żołnierzy rezerwy. Kadra szefostwa miała być informowana oczywiście o aktualnych zagrożeniach w kraju i w wojsku, a w komórkach organizacyjnych i pododdziałach WSW generał Buła rozkazał utrzymać, i tu cytat, wysoką wymagalność, porządek wojskowy i dyscyplinę. Koniec cytatu. Już w kwietniu, proszę Państwa, 1989 roku szef WSW apelował, i tu też sobie pozwolę na cytat, o pełną mobilizację kadry w okresie związanym z wyborami, wysoką świadomość i parcie. Podkreślał zresztą, koniec cytatu, podkreślał zresztą, proszę Państwa, aby wpływać na postawy polityczne, także wobec żon kadry wojskowych. Przy tym cały czas podkreślano efektywność organów WSW w przeciwdziałaniu wpływom tak zwanej dywersji ideologicznej na siły zbrojne PRL. Proszę Państwa, po wyborach w czerwcu 1989 roku dalej uznano, że w kręgach Solidarności są przeciwnicy polityczni, którzy mają coraz większe wpływy na wojsko. Szczególnie zagrożenie takie szło ze strony, w ocenie oczywiście WSW, ze strony Solidarności Walczącej, Konfederacji Polski Niepodległej oraz Liberalno-Demokratycznej Partii Niepodległość. Jak pisał sam szef WSW, tu sobie pozwolę też na krótki cytat, opracowano koncepcję ochrony sił zbrojnych przed destrukcyjnym oddziaływaniem politycznym, uwzględniając m.in. legalną działalność opozycji. Na tym odcinku opracowano nowe kryteria wyłaniania osób do operacyjnej kontroli. Czyli mimo tego, że opozycja działa legalnie, szef WSW uznał, że trzeba ich kontrolować operacyjnie, dlatego że stanowią zagrożenie dla przyszłości wojska. Zresztą postawa taka była proszę Państwa, w całym kierownictwie MON-u, bo sam Siwicki uważał, czyli minister obrony narodowej uważał bardzo podobnie. Na odprawie kierowniczej szefostwa w tym czasie szef WSW podkreślał, że tezy o apolityczności wojska tylko i wyłącznie mają na celu jego destabilizację. Uznał, że po pierwsze nie ma możliwości odpolitycznienia kontrwywiadu wojskowego, a druga rzecz, proszę Państwa, że skrytykował koncepcję czystego wywiadu. WSW nie może się czystym kontrwywiadem, czystym kontrwywiadem zajmować, czyli stricte tym, czym powinna, tylko jednak cały czas szukać tej tak zwanej dywersji ideologicznej w wojsku i poza wojskiem. Ale oprócz takiej walki w ochronie Wojska Ludowego, już wcześniej, bo w 1988 roku opracowano koncepcję operacyjnej ochrony tego wojska. I cóż ta koncepcja, która zresztą została wprowadzona, zakładała? Podzieliła jednostki wojskowe na trzy grupy. Pierwsza grupa to jednostki najbardziej narażone na działalność wywiadów, czyli głównie instytucje centralne Ministerstwa Obrony, sztaby. Druga grupa to oddziały, czyli pułki, samodzielne bataliony czy dywizjony. Natomiast trzecia grupa to wszystkie pozostałe jednostki, głównie zresztą charakteru pomocniczego i usługowego, jak kasyna, kluby, punkty zaopatrzenia czy chociażby szpitale. I proszę Państwa, i pomysł był taki. Pierwszą grupę, która była pod szczególną ochroną kontrwywiadowczą, mieli ochraniać najlepsi oficerowie WSW. Zresztą na ochronę tych obiektów chciano przeznaczyć jak najwięcej środków, zarówno finansowych, jak i technicznych. Druga grupa miała być ochraniana już bardziej we współpracy z dowództwem, to znaczy na dowództwo jednostek wojskowych miała spaść ta odpowiedzialność kontrwywiadowczej ochrony. I dowództwo miało przede wszystkim szkolić, wychowywać i być w stałym kontakcie z oficerami WSW. Natomiast trzecia grupa miała być ochraniana przez pełnomocników kontrwywiadu wojskowego, czyli rezydentów, ale nie miała być to kategoria, tak jak dotychczas, nieoficjalnych pracowników, natomiast zupełnie inna, oparta bardziej na samodzielnym organizowaniu się i kierowaniu pracą osobowych źródeł informacji. Proszę Państwa, tacy rezydenci mieli być w pierwszej kolejności, mieli być to oficerowie WSW, którzy ze względu na restrukturyzację w wojsku mieli zostać po prostu wydaleni z tego wojska, prawda? Oni mieli wejść, znaczy wydaleni z wojska, z WSW, mieli wejść do jednostek liniowych i tam pełniąc role, prawda, wojskowe, mieli dodatkowo pełnić formę rezydenta. Na razie miało być to na etacie niejawnym, w ogóle bez powiadomienia dowództwa o tym, że taki rezydent osłania daną jednostkę. Natomiast później miało być już oficjalnie na etacie, ci rezydenci mieli funkcjonować i w ramach tego osłaniać tą trzecią grupę, prawda, czyli te jednostki charakteru pomocniczego. Co ciekawe, organizowanie przez rezydentów kontaktów, czyli zbierania swojej agentury, miało w początkowej fazie w ogóle nie być pod flagą kontrwywiadu, czyli jakby mieli się nie chwalić, że pracują dla WSW. Proszę Państwa, planowano także przesunąć zakres czynności kontrolnych i nadzorczych bardziej na rzecz analitycznych rzeczy. Zresztą to później najbardziej będzie widoczne w przekształceniach WSI. Planowano zlikwidować oczywiście oddział trzeci zarządu trzeciego, który odpowiadał za dywersję ideologiczną i polityczną, mimo że główny nacisk kładł na to, że trzeba jednak z tą dywersją walczyć. Proszę Państwa, i chciano przekształcić organa kontrwywiadu strukturalnie, czyli usamodzielnić jednostki na najniższych szczeblach, czyli żeby wydziały były jak najbardziej samodzielne i zmniejszyć jednocześnie stan osobowy o 20% do 95 roku i o kolejne 30% do 2000 roku. I to były takie pierwsze założenia. Natomiast żeby pokazać społeczeństwu, że to WSW nie jest takie złe, zaczęto mówić, rzucono takie hasło o humanizacji wojskowej służby wewnętrznej. Z czym to się miało przejawiać? No, przejawianiem się troski o życie, zdrowie i godność osób, które kontrwywiadowczo WSW miała ochraniać. Takie były główne hasła. Zresztą to hasło później poszło na całe wojsko. Wojsko miało być, miała być humanizacja w wojsku, prawda, ludowym. Ciekawa była także koncepcja planowana zmiany, to znaczy jawność działania WSW. Na czym to miało polegać? Otóż wszelkie akta normatywne miały być dostępne dla szarego obywatela, które pokazywały zadania WSW, natomiast tajemnicą miał zostać tylko kierunek zainteresowania, zamiary i ewentualne stosowane środki. Kierownictwo wyszło z założenia, że tyle jest podręczników na Zachodzie, które mówią w ogóle o działalności kontrwywiadowczej, że nie ma sensu ukrywać tego, co my robimy, prawda? To znaczy, jakie normatywy, jakimi dokumentami się posługujemy, natomiast same już zamiary i stosowane środki miały być ukryte.
Zresztą, proszę Państwa, z podręcznikami jest o tyle ciekawe, że sam język podręczników, o czym zresztą chyba zaraz powiem, też był zmieniany. Proszę Państwa, na rok 89 także mocno naciskano na to, by przyspieszyć prace związane z porządkowaniem archiwów WSW, które zresztą od 86 roku były porządkowane. Oczywiście przyspieszenie polegało na tym, że trzeba zniszczyć to, co ma być już niewidoczne, prawda? Czyli głównie naciskano na to, żeby dokumenty dotyczące rozpracowania Solidarności czy też Kościoła po prostu zniszczyć, co w większości udało się rzeczywiście zrobić. Proszę Państwa, także na początku 89 roku ze względu na to zagrożenie wojska dokonano troszeczkę zmian kadrowych. Najbardziej wierni oficerowie i zdolni weszli i zaczęli szefować, prawda, w zarządach szefostwa, ale i w zarządzie WSW Warszawskiego Okręgu Wojskowego. Zmienił się także komendant Centrum Szkolenia WSW. Proszę Państwa, 25 marca 1989 roku, jeszcze przed wyborami w Polsce, zostało zorganizowane spotkanie przedstawicieli kontrwywiadów wojskowych państw stron bloku wschodniego oraz Kuby i Mongolii w Moskwie. Według słów Edmunda Buły, który oczywiście był na tym spotkaniu, najważniejsze dla niego było w tej chwili wypracowanie jakichś wspólnych zasad działania służb kontrwywiadowczych bloku sowieckiego na czas wojny. Ze względu na przyjęcie doktryny obronnej Buła uznał, że kontrwywiad wojskowy powinien być bardziej ofensywny tym razem, a wszelka współpraca miała chronić nie tylko poszczególne państwa, ale przede wszystkim siły zbrojne Układu Warszawskiego, czyli jakby ochrona idzie szerzej. Chodziło o zachowanie, że tak powiem, Układu Warszawskiego, stąd pomysł Buły, by co najmniej, przynajmniej co 2 lata zbierać się na takich naradach i w każdym z kolejnych państw, prawda, gdzie będzie ten problem ochrony Układu Warszawskiego omawiany. Zresztą takie narady, proszę Państwa, od 1965 roku co roku były organizowane przez Zarząd Drugi, czyli ten wywiad wojskowy. Proszę Państwa, przy zmianach szkolenia kadry, bo na to też zwrócono uwagę w kwietniu 1989, nakazano uwzględnić dobrych lektorów znających historię informacji wojskowej. Chodziło o to, by rzeczowo i obiektywnie naświetlili historię tego okresu. Zresztą zgodnie z wytycznymi MON w całym wojsku należało wyjaśnić tak zwane białe plamy historii najnowszej i akcentować, że przecież rozliczenia zostały już dokonane dawno temu własnymi siłami I pokazywać jednocześnie, że opozycja ma kontakty z Zachodem, który zawsze pomagał iluzorycznie, w przeciwieństwie do państw socjalistycznych, które na co dzień pomagały. Czyli cały czas propaganda, która miała skierować, prawda, wojsko i białe plamy historii na dobre tory. Oczywiście w cudzysłowie dobre tory. Oczywiście także propaganda miała być skierowana na obronę stanu wojennego czy samego generała Jaruzelskiego. Miał być zresztą jako przedstawiać go miano jako męża opatrznościowego, który wybrał oczywiście mniejsze zło. Co ciekawe, już po wyborach we wrześniu 1989 roku sama WSW domagała się większego posłuchu. Stwierdzono na posiedzeniu kolegium szefostwa, że w wybranych dziedzinach bezdyskusyjny głos powinny artykułować organa kontrwywiadu wojskowego. Zwrócono przy tym uwagę na bariery administracyjne, stąd stwierdzono, że powinno się odchodzić od działań formalnych na rzecz operacyjnych i główny nacisk kładziono na poprawne formułowanie negatywnych opinii o organów WSW wobec żołnierzy, czyli kompletna kontrola, prawda, kontrwywiadu wojskowego w wojsku. Na przełomie 89 i 90 pracowano w organach WSW nad tymczasową instrukcją kontrwywiadowczą. Chodziło o to, żeby wyeliminować te wątki polityczne. Zresztą w lutym wprowadzono tymczasowe wytyczne w sprawie prowadzenia dokumentacji i ewidencji, by uprościć też troszeczkę sposób rejestrowania. Nie wiem, ile mam czasu? 5 minut. No to muszę przyspieszyć tempo. Proszę Państwa, także pracowano nad może już nie będę do tego wracał. Proszę Państwa, stąd w ogóle wziął się pomysł, dlatego że ataki opozycji jednak na to WSW w jakiejś formie były. Stąd wziął się pomysł, by WSW schować pod zarząd drugi, czyli zrobić reformę, znaczy reorganizację służby kontrwywiadowczej w ten sposób, że rozdzielamy służbę dochodzeniową i porządkową, czyli tych tak zwanych bocianów, którzy, prawda, pilnowali na dworcach, robimy żandarmerię wojskową, bo oni zawsze się rzucali w oczy, więc jakby jako służba porządkowa oddzielamy to. Natomiast cały ten pion kontrwywiadowczy chowamy jako jeden z pionów zarządu drugiego. I pierwszy taki pomysł został wprowadzony przez Edmunda Bułę. On albo samodzielnie, albo w ramach zespołu opracował pierwszy taki projekt. Miała być to agencja wywiadu i kontrwywiadu, złożona z trzech pionów wywiadowczych: operacyjnego, informacyjnego i rozpoznawczego oraz z pionu kontrwywiadu. Oczywiście miał być też pion pomocniczy i tutaj chociażby bardzo, bardzo chciano, żeby Zakład Techniki Specjalnej Zarządu Drugiego wszedł pod ten pion i żeby ten pion stricte podlegał pod kontrwywiad wojskowy, tak żeby kontrwywiad miał jak najwięcej do powiedzenia w tym zarządzie drugim w tej chwili, a nie wywiad wojskowy. Oczywiście technicznie też Centrum Szkolenia WSW i Centrum Szkolenia Służby Zagranicznej Zarządu miały się połączyć i w Janówku miało stacjonować. Natomiast budynki z Mińska Mazowieckiego, gdzie dotychczas było Centrum Szkolenia WSW, miano oddać na potrzeby żandarmerii wojskowej. Proszę Państwa, oprócz tego, że etaty miały być zmniejszone w pionie kontrwywiadowczym, uznano, że w wywiadzie także trzeba ograniczyć etaty. Natomiast druga koncepcja zakładała zmianę nazwy na Zarząd Wywiadu i Kontrwywiadu i podobnie jak pierwsza nie integrowała w te piony wywiadowcze, natomiast tak samo miał być ten pion kontrwywiadu schowany. Z tym, proszę Państwa, tam była koncepcja, znaczy to było bardziej złożone, może ja nie będę wchodził w to, bo to też chodziło o rozbudowę większości ilości oddziałów w centrali kontrwywiadu wojskowego, ale co najciekawsze, że w tych koncepcjach dwóch, a szczególnie w tej drugiej, wszystkie, znaczy działania wywiadowcze miały być tylko i wyłącznie nastawione na NATO, prawda? Jest 80., początek 90 roku i dalej twierdzimy, że cały wywiad rozpracowuje NATO, no bo jesteśmy dalej w Układzie Warszawskim. Proszę Państwa, i oprócz tych dwóch koncepcji Buły, które były modyfikowane, generała Buły, powstała też koncepcja zarządu drugiego, która troszeczkę się różniła, bo przede wszystkim Zakład Techniki Specjalnej miał być cały czas pod skrzydłami zarządu drugiego, to znaczy tego pionu wywiadowczego.
Miał powstać Zakład Techniki Cyfrowej, Oddział Łączności Specjalnej, Oddział Zabezpieczeń i dalej drukarnia i mała poligrafia miała być także pod kontrolą wywiadu. Natomiast, proszę Państwa, koncepcja Misztala jako takiego przegrała zupełnie, zresztą to nie pierwszy raz, gdzie wywiad wojskowy przegrywa z kontrwywiadem wojskowym, dlatego że identyczne koncepcje przegrał Zarząd II chociażby w inwazji na Czechosłowację, gdzie nie mógł, że tak powiem, popisać się, kontrwywiad się tam sprawdzał. Tak samo w tym wypadku tutaj także przegrała koncepcja wywiadu wojskowego. Zresztą to doprowadziło do rezygnacji Misztala, szefa zarządu drugiego, ze swoich funkcji, ponieważ w jednym z dokumentów on bronił się jako szef, że jak może WSW czy pion kontrwywiadowczy decydować o tym, jeżeli on jest szefem zarządu drugiego i jego koncepcja ani jego zdanie w ogóle nie jest liczone tutaj, kiedy on ma być szefem, w przyszłości szefem, prawda, całego zarządu drugiego. W związku z jego rezygnacją, proszę Państwa, został powołany Stanisław Żak, zresztą który był wcześniej szefem Departamentu Kadr MON. Postać wcale nieprzypadkowa, dlatego że cieszyła się dużym zaufaniem WSW. Zresztą sam był informatorem jeszcze Głównego Zarządu Informacji. Zresztą, proszę Państwa, w ogóle w tym czasie, mimo tych zmian, wszystkie zmiany w wojsku były jakby dyktowane zaufaniem, znaczy te osoby, które wchodziły, jakby zmieniały chociażby Siwickiego, prawda, kiedy wszedł, proszę Państwa, na stanowisko ministra obrony narodowej wiceadmirał Piotr Kołodziejczyk, który także przez WSW był osobą zaufaną, znaczy zaufaną w tym znaczeniu, że WSW zawsze bardzo mocno chwaliła sobie współpracę tą na linii służbowej z Kołodziejczykiem, stąd ona też o nim bardzo dobre opinie miała, więc nie były to przypadkowe, nie były to w ogóle przypadkowe osoby. No oprócz oczywiście dwóch cywilów, czyli Bronisława Komorowskiego i Jana Onyszkiewicza, którzy zostali narzuceni właściwie przez Mazowieckiego, ale proszę Państwa, bardzo szybko okazało się, że te osoby nie zagrażają bezpośrednio wywiadowi i kontrwywiadowi, dlatego że na jednym z posiedzeń Bronisław Komorowski, właściwie na pierwszym spotkaniu, podkreślił, że, i tu cytat, pragnie być adwokatem wojska wśród wszystkich sił, które są w parlamencie. Koniec cytatu. A na kolejnym powiedział, I tutaj cytat jest z protokołu. Wiceminister Komorowski oświadczył, że jest zwolennikiem konsekwentnego, ale elastycznego podchodzenia przez kolejne etapy reformowania sił zbrojnych. Wojsko musi być sferą chronioną, odgrodzoną od wszelkich poczynań mogących wywołać jego dezintegrację czy poważnie zagrozić morale i dyscyplinie. A dalej należy wyraźnie stwierdzić, iż nadmierne przedłużanie rozrachunku z przeszłością nie sprzyja utrzymania dobrego morale wojska. No co za tym szło? Dobrze. Co za tym szło, proszę Państwa? Zarząd drugi, jako już wywiad i kontrwywiad, przeformowany, prawda, spokojnie mógł dalej funkcjonować. Jedyna zmiana, która nastąpiła przy formowaniu WSI, była taka, proszę Państwa, że powstał, ponieważ zlikwidowano Układ Warszawski, w pionach i kontrwywiadowczym, i operacyjnym WSI stworzono oddział Wschód i oddział Zachód, z tym, że dwa razy więcej kadry dalej było w oddziale Zachód niż w oddziale Wschód, czyli mieli więcej roboty zawsze na Zachodzie. To jest jedna rzecz. Natomiast druga rzecz, proszę Państwa, przy tym wszystkim zawsze główną rolę odgrywał strach także przed Niemcami, a szczególnie przed jednoczącymi się Niemcami. Zresztą przez cały okres PRL-u Niemcy wywoływały w służbach wojskowych, zarówno w kontrwywiadzie wojskowym, jak i w wywiadzie, strach, który na całe wojsko przechodził. I te zmiany w samym wojsku tłumaczono między innymi zmianami, jakie zachodzą na Zachodzie, prawda, w Niemczech. Właściwie powstanie WSI i przejęcie je ze sztabu, wyjęcie je ze sztabu, podporządkowania szefowi sztabu bezpośrednio pod Ministerstwo Obrony Narodowej, no to była jedna z nielicznych zasług, jakie strona solidarnościowa naciskała, by mieć większą kontrolę, ale pamiętajmy, że dalej cieszył się zaufaniem minister Kołodziejczyk, więc zrobiono to bardzo delikatnie. Zresztą kosmetyczne były zmiany ze względu właściwie na to, że oficerowie czy generałowie kończyli 60 czy 65 rok życia, czyli odchodziła kadra stara, znaczy najstarsza, o tak powiem, natomiast reszta już nie. I pamiętajmy o tym, że pierwszym szefem WSI został Czesław Wawrzyniak, długoletni oficer oczywiście Zarządu Drugiego, który sam stworzył plan reorganizacji Zarządu Drugiego i przekształcenia go w WSI, wiedząc o tym dobrze, że sam pierwszy zasiądzie, że tak powiem, w gabinecie szefa WSI. To tyle. Dziękuję.